Witam Cię, Kasieńko. czterdzieści lat minęło. Mamy tyle wspomnień. Mm. Najwięcej wspomnień z Tobą mam z liceum. Pamiętam y, nasze pierwsze osiemnastki, konieczny spacer na mojej osiemnastce, no bo tak gorąco było. Pamiętam, jak się uparłaś, że będziesz wracać na piechotę do Krosnowic, bo jakiś autobus nie przyjechał. No, uparta to byłaś i byłaś niesamowicie mądra. Jesteś mądra. Pochłaniałaś tą wiedzę po prostu w taki sposób, że zawsze ci tego zazdrościłam. Pamiętam nasze ogniska, wspólne chwile i wypijanie wina u Mikiszewskich. Strasznie mi tego brakuje, takiego czasu, kiedy możemy po prostu to powspominać. Kasiu, życzę Ci dużo sił, bo warto wierzyć, że to, co niemożliwe, jednak będzie możliwe. Ściskam Cię okrutnie. No i z tymi balonami przyjdę z wódką, żebyś wiedziała. Buźka.